Ruszamy z pasją. Po długiej zimie natura budzi się do życia w przyspieszonym tempie. Ja jednak ruszam w trasę w tempie weekendowym. Jadę tam, gdzie zieleń jest najzieleńsza, a sady kwitną najpiękniej. Na Lubelszczyznę. W planach mam odwiedziny w jednym z najpiękniejszych polskich uzdrowisk. Medytację w pewnym magicznym zakątku, cieszenie oczu naturą i pięknymi wnętrzami. No i oczywiście kosztowanie wszystkich smaków wczesnego lata. Mój wyczekany weekendowy relaks. Czas zacząć.